Krzysztof Sarna, Bartłomiej Piekarczyk po przegranym meczu półfinałowym, pierwszym meczu z Rysicami Rzeszów. Trenerze, co można powiedzieć poza tym, że pozostaje wielki niedosyt po tym spotkaniu?
Myślę, że było to na pewno niezłe spotkanie i po obu stronach była dobra siatkówka. Bardzo nam szkoda pierwszego seta, bo tam mieliśmy, mieliśmy swoje szanse, mieliśmy też nie, niemałą przewagę. Daliśmy się dogonić zespołowi z Rzeszowa i, i obrócili to na swoją, na swoją korzyść. Potem dwa sety nasze naprawdę myślę, że w niezłym wykonaniu i bardzo szkoda tego czwartego, gdzie też dogoniliśmy, mimo tego, że zespół z Rzeszowa miał sporą przewagę. I, i, i nie udało nam się skończyć tych najważniejszych piłek. Na pewno <laughs> bardzo szkoda na pewno czwartego seta, w którym e, zrobiliśmy też znowu duży powrót i, i mieliśmy szansę po swojej stronie, ale, ale no, zagrywka z Rzeszowa zrobiła naprawdę bardzo dużą różnicę dzisiaj. Odrzucili nas mocno z siatki, szczególnie Anka Kalandadze. No, robiła naprawdę wielkie rzeczy na zagrywce i, i ciężko nam było ją przyjąć. E, bardzo mocno wierzymy w to, że pojedziemy do Rzeszowa i, i zagramy swoją najlepszą siatkówkę i przedłużymy rywalizację, wrócimy tutaj i będziemy grać o zwycięstwo, o finał.
Chciałem właśnie zapytać o tego pierwszego seta, bo tak obserwując ostatnie mecze, to trochę jak, jakby nie wy w tym, w tym pierwszym secie. No i pytanie, czy w takim półfinałowym meczu taka ilość błędów jest na miejscu, czy też po prostu jakby klasa rywala też wymagała tego, żeby w tym polu serwisowym aż tak ryzykować?
Na pewno wiemy, że żeby wygrać z Rzeszowem, musimy ich mocno odrzucić od siatki i czasami tak się to kończy, że ta zagrywka nie jest aż tak regularna, jakbyśmy chcieli tylko przebijać i oddawać na drugą stronę. Jeżeli zespół z Rzeszowa przyjmie, ma bardzo dobre środkowe, które Kasia Wenerska świetnie, świetnie uruchamia i są naprawdę trudne do zatrzymania, więc no, na pewno zagrywka jest tutaj kluczem, ale myślę, że zespół z Rzeszowa ma podobne założenia. Jeżeli nas odrzucą od siatki, jest im zdecydowanie łatwiej. Jeżeli mamy przyjęcie w punkt, Julka też robi swoją robotę naprawdę bardzo dobrze.
Trenerze, atak i blok praktycznie no jeden do jeden. Obie, obie drużyny zagrały bardzo wyrównane spotkanie. Poza tym, poza tą zagrywką, o której trener powiedział, jeszcze przyjęcie. Z czego wynikało to słabsze przyjęcie, bo tam jak spojrzałem w statystyki, to chyba było ponad dziesięć procent przewagi, czy około dziesięć procent przewagi dla rywala.
Na pewno to nie jest już pierwszy mecz, w którym gramy na, na trochę słabszym przyjęciu niż, niż przeciwnik. Potrzeb-, próbujemy dopasować się do tej sytuacji i na pewno zmagamy się ostatnio mocno z przyjęciem, ale potrafimy grać też na bardzo wysokiej piłce, e, nawet czasem przez cały mecz i, i robimy to naprawdę dobrze, więc jakby nie szukamy wymówek, tylko szukamy swojej dobrej gry. Jeżeli mamy trudniejsze przyjęcie, to próbujemy zagrać jeszcze lepszą wystawę i grać mądrzej w ataku, a z dobrego przyjęcia naprawdę sobie radzimy świetnie.
To nie będzie pocieszające, ale trzeci powrót i pierwszy raz nieudany. No, powrót z pięć jedenaście na dwanaście jedenaście i też kontrolowaliście praktycznie pod całą końcówkę przebieg tej partii. Co trener mówił na tym, na tych czasach swoim zawodniczkom, że, że i w Opolu się udało, tak jak w, w Nysie i, i teraz?
No, przypominam im, że potrafimy grać na dobrym poziomie w siatkówkę i że mamy dobrą zagrywkę. Ehm, I tyle. Nie do końca już pamiętam, powiem szczerze. To są też, też spore emocje, ale na pewno to, że, że gramy w do, na dobrym poziomie w siatkówkę i potrafimy grać i nie musimy się nikogo obawiać.
Na sam koniec chciałem zapytać, Joasia Pacak powiedziała, że to jest wyniszczająca rywalizacja, jeśli chodzi o cały sezon, ale chciałem zapytać, czy pan jest trener zwolennikiem rywalizacji do trzech zwycięstw, czy też do dwóch, bo teraz, kiedy jedziecie do Rzeszowa, no to nie ma się co ukrywać, że ten handicap, ta przewaga po stronie Rysic jest no bardzo duża.
Gdybyśmy rozciągnęli to granie jeszcze na trzy mecze, na pewno by ten sezon nie skończył się tak szybko, a, a z wiadomych przyczyn wiemy, że, że powinien, musi się skończyć szybciej. Wiadomo, że do trzech zwycięstw byłoby może jeszcze ciekawiej, faktycznie ta rywalizacja mogłaby być jeszcze bardziej wyniszczająca. Ciężko teraz stwierdzić, no na pewno byłoby jeszcze więcej grania dla kibica i myślę, że to mogłoby być jeszcze bardziej ciekawe.